Kamperowizja, Wojciech Majewski, witam. Najpierw o targach karawaningowych, które jak zwykle otwierają sezon. Tam spotkaliśmy też ciekawego człowieka, który odbywał niezwykłe podróże, a przecież zawsze w tym programie pokazujemy ciekawe osobowości, które związane są oczywiście z kamperami. Będzie także spotkanie na słynnej imprezie Energylandia. Tam odbył się właściwie taki wielki kamperowy festiwal. Impreza co prawda odbywała się w dosyć kiepskiej temperaturze, ale mimo wszystko atmosfera była gorąca. A relacja z tej imprezy, na której się w tej chwili znajdujemy, a więc kamperowy festiwal w Warszawie na Służewcu, w kolejnym wydaniu magazynu Kamperowizja. Zapraszam. Powinniśmy zacząć od tego, jak powstawał ten kamper, bo to jest taki kamper trochę nietypowy, taki wyprawowy, można powiedzieć.
Znaczy, mówię, całe życie jeździłem z żoną na motocyklu. Przyszedł odpowiedni wiek, trzeba było coś wymyślić innego. No i powstał ten kamper właśnie z myślą o zastąpieniu motocykla. Był kupiony stary Defender 110, rozebrany na części i budowany od podstaw.
Według pana pomysłu, według pana idei, co w nim jest ciekawego, jak się sprawdził w czasie podróży?
Znaczy, no to jest wspólny projekt, ułożenie kampera, logistyka cała to jest praktycznie pomysł żony, a wykonanie techniczne po mojej stronie.
No to teraz proszę opowiedzieć o waszych wyprawach, o tym, co ciekawe, co przeżyliście, jak się spisywało to auto, bo to jest, powiedzmy sobie szczerze, taki przykład kogoś, kto goni za czymś, kto potrzebuje podróżować, potrzebuje przygody.
Znaczy objechaliśmy Azję, Chiny tym samochodem. Europa to wiadomo, nie mówimy o tym, także Mongolia, Uzbekistan, Kirgistan, aż do Chin, do Morza Żółtego dojechaliśmy, już dalej się nie dało.
O tym nie mówimy, wiadomo. Proszę powiedzieć, auto się psuło, przeżywaliście jakieś trudne chwile, jak spędzaliście czas? Czy to jest taki w miarę wygodny, komfortowy samochód, czy jednak taki bardziej, no powiedzmy sobie, survivalowy?
Znaczy w samochodzie jest wszystko, co jest potrzebne do przeżycia. Jest łazienka, jest toaleta, jest kuchnia, wygodne spanie. Nic więcej nam nie potrzeba. Niecałe 4 metry kwadratowe powierzchni. Psuć, wiadomo, że człowiek się psuje, samochody też się psują. Także, no ale też jestem mechanikiem, także tutaj akurat nie było najmniejszych problemów, żeby wrócić.
Co was goni w takiej wyprawie, w takim stylu życia? Bo przecież to jest w jakiś sposób dyskomfort. Ludzie, przecież jest pan dżentelmenem po 60, zastanawiają się, a dobrze, jak zachoruję, jak to będzie, no, łączy się z jakimś stresem, a wy gdzieś tam szalone strony Mongolii, Chin, gdzie wiadomo, nie jest łatwo o aptekę czy lekarza.
Znaczy akurat tym się nie przejmujemy, no, podróżujemy całe życie i mamy to we krwi po prostu. I cały czas nas to ciągnie do przodu i trzyma przy życiu. Po to się pracuje, żeby można było po prostu poznawać następne kraje, ludzi ciekawych. Także to po to się żyje, po to się pracuje.
No właśnie, no to teraz proszę powiedzieć o najbliższych planach, gdzie byście się chcieli wybrać, czy tym samochodem dalej, czy jakieś inne plany?
Znaczy w tym roku to jeszcze będziemy jeździli tutaj trochę po Europie do Anglia, Szkocja, a w przyszłym roku na zimę na 3 miesiące wyruszamy Ameryka Południowa.
Piękne tereny. Jak wygląda technicznie fracht tego samochodu, jak sobie to organizujecie? Bo przeprawić się do Ameryki Południowej to jest już pewien kłopot.
Znaczy nie jest kłopot, jest firma w Polsce, która się zajmuje tym zawodowo, także dostarcza im się czy samochód, czy motocykl, obojętnie jaki sprzęt i przerzucają tam, gdzie sobie życzymy. Odprawy wszystko oni załatwiają, także wsiadamy w samolot, przylatujemy na miejsce, sprzęt na nas czeka.
Wyrosłem z siebie, siedząc w miejscu tyle lat,
Pierwszy oficjalny dzień w Energylandii, jest fantastyczna pogoda, ekipy się zjeżdżają.
Nie po kolei w głowie
Jesteśmy tutaj drugi raz już na zlocie karawaningowym. Jest super, polecamy wszystkim. Zapraszamy.
Zapowiada się bardzo fajna impreza.
Tak jest.
Jak zawsze.
O, dzisiaj tu, a jutro
My będziemy się bawić, mamy urodziny córki, będziemy się bawić w Energylandii.
Idziemy na rollercoastery i będziemy się super bawić.
Zabiera ponad chmury i już się cieszy kto ponury. Na smutki, na bóle i na wszystko w ogóle. Dobra energia jest najlepsza. Gdzie jeszcze być może tak dobrze jak w Zatorze. Dobra energia jest w powietrzu. Witajcie w
Odwiedziły nas maskotki Energylandii i super razem się bawiliśmy.
Dziś na pewno wszystkim mocniej bije serce, by zabawę zacząć nareszcie. Po tej bajce zawsze jednak pamiętajcie, zawsze wierzyć, zawsze śpiewać, zawsze marzyć, kochać.
Fajna zabawa, piękna pogoda, towarzystwo dopisało. Bawimy się do niedzieli.
Komu w drogę, mówiąc krótko, temu czas. Czas na zmiany, żeby wreszcie żyć. Żyć po drodze warto, nie warto stać, stać mnie na to, żeby być zawsze sobą. O El Camperos w drogę.
Dzień dobry!
Palcem po mapie snuję plan, to bez znaczenia, gdzie się wybieram. Na przekór czasom, na pochybel tym, co w miejscu, zrobię to teraz. O, dobrze z sobą było nam, lecz pa. O, dzisiaj tu, a jutro tam, bye bye. O El Camperos! Komu w drogę, mówiąc krótko, temu czas. Czas na zmiany, żeby wreszcie żyć. Żyć po drodze warto, nie warto stać, stać mnie na to, żeby być zawsze sobą. O El Camperos w drogę.
Znajomych, może nawiązać jakieś przyjaźnie na takich właśnie zlotach?
Jak sobie gdzieś tam poczytałem, poszukałem, to pana przygoda z kamperami, w ogóle z karawaningiem trwa już dosyć długo.
Trwa długo i prawdę powiedziawszy ostatnio czuję się jak weteran na tych halach, ponieważ kiedyś jak wchodziłem na takie targi kempingowe, one były oczywiście w dużo mniejszej skali, więc było może łatwiej mieć samych znajomych, ale znałem wszystkich. I w zasadzie chyba wszyscy znali mnie, bo było to kilka osób, które były takie zajawione i takimi fascynatami tej nowej wtedy branży. I rzeczywiście no, teraz mam wrażenie, że jestem tu jednym z najstarszych i co przyznaję z pewnym niestety przykrością, że już jestem weteranem, jestem emerytem na tym rynku. No. Ale to ma swoje dobre strony, ponieważ no, doświadczenie zdobywa się z wiekiem i wydaje mi się, że też dużo łatwiej mi się teraz poruszać na tym rynku niż to miało miejsce kilkanaście lat temu, kiedy zaczynałem.
Stworzył pan firmę, która odniosła sukces i jakby kontynuuje, promując co rusz nowe rozwiązania.
Tak, słowa sukces się boję. Uważam, że to jest pułapka. Jeżeli człowiek zaczyna myśleć o sobie, że osiągnął sukces, to już bardzo łatwo w tą pułapkę wpaść w taki zachwyt, i który no, nie motywuje do dalszej pracy. Więc unikam tego słowa. Natomiast myślę, że rzeczywiście to jest druga marka, którą rozwijam i rozwijam ją moim zdaniem dużo sprawniej, z dużo większą świadomością, dużo szybciej. Skala produkcji, którą mamy w Affinity, to jest w tej chwili 350-400 może w tym roku samochodów produkowanych w skali roku, więc to już nawet jak na zachodnie standardy jest dużo. No więc tak, mam wrażenie, że to doświadczenie przynosi teraz jakieś rezultaty i te efekty są no, takie zadowalające, powiedziałbym. A druga sprawa to to, że faktycznie bazą do tego, żeby się rozwijać, muszą być w naszym przypadku innowacyjne pomysły. To jest taka polityka, którą realizujemy od zawsze i ona nam przynosi rzeczywiście, no, przynosi rezultaty.
Wy z jednej strony oferujecie kampery dość ekskluzywne z ciekawymi rozwiązaniami, ale teraz robicie ukłon w stronę tych, którym zależy jednak na cenie. To nowa i atrakcyjna oferta.
Tak, rzeczywiście przez długi okres czasu bardzo koncentrowaliśmy się na tych samochodach z kategorii premium i one rzeczywiście stanowiły bazę dla naszego rozwoju. Natomiast no, ja Największą przyjemność, że tak powiem, sprawia mi w mojej pracy wymyślanie, rozwijanie nowych pomysłów. No i trochę się zainspirowałem vanliferami, czyli osobami, które spędzają swoje życie, młodymi najczęściej, którzy spędzają swoje życie w samochodach, budują je dla siebie. I jak oglądałem te prace, te samochody, które zostały wykonane rękami tych vanliferów, to zauważyłem pewną wspólną cechę i wydawało mi się, że to może być też potencjał na nową markę. I ta nowa marka powstała, nazywa się u nas Freedom, to nie jest Affinity, bo o to mnie często pytają, to jest osobna marka, adresowana inaczej, to znaczy adresowana do ludzi, którzy i mają być może troszkę inne oczekiwania, jeżeli chodzi o samochody kempingowe. Natomiast to jest zwłaszcza na polski rynek, wydaje mi się, dobra oferta.
Za nami napis: wyprzedaż rocznik 23, wyprzedaż rocznika 22. Marcin, czy to jest rzeczywiście dobry czas? Czy teraz można kupować kampery w atrakcyjnych cenach?
Wiesz co, teraz jest najlepszy czas, żeby kupić jakiegokolwiek w ogóle kampera z każdej jednej marki, dlatego że my jesteśmy w tej chwili zatowarowani jeszcze z zeszłego roku i jeszcze nawet mamy kilka samochodów z rocznika 22 i musimy część tych samochodów wyprzedać, musimy opróżnić tak jakby magazyny, żeby przyjąć następne samochody, które na nas już czekają, które już są wyprodukowane i fabryka niestety nas ciśnie, żebyśmy odbierali nowe tematy.
Jako człowiek siedzący w tym biznesie od lat, jak oceniasz ten rynek w tym roku?
No.
Czy to się w tym momencie trochę zachwieje ze względu na podaż tych kamperów, które zostały, czy w związku z tym sprzedaż nowych nie ruszy?
Wojtku, to już się nam zachwiało końcem sezonu. Po targach w Poznaniu, gdzie był taki entuzjazm bardzo fajny, gdzie sprzedaliśmy dość dużo samochodów, to potem przyszedł styczeń i luty, który był dla nas tak naprawdę takim totalnym zatrzymaniem rynku, bo my nie sprzedawaliśmy przez 2 miesiące prawie w ogóle, prawie nic, nie?
Nic.
A ja mam w tej chwili około 40 ludzi zatrudnionych. Wszystkim trzeba dać wypłaty, ZUS-y. Kończymy tą inwestycję naszą, która już na szczęście wygląda i cieszy, ale ten rok na pewno w branży kempingowej, jestem przekonany, w 100% będzie gorszy zdecydowanie niż poprzedni, niż 2 lata temu i tak dalej. I nawet obawiam się, że to nie tylko chodzi o tylko ten rok w tej chwili, tylko że rok jeszcze dłużej to może potrwać.